Cześć, witajcie. Z tej strony ponownie LadyNicola i witam Was w kolejnym odcinku z Miraculum. O czym chciałabym tym razem porozmawiać? Chciałabym poruszyć dość świeży temat, bo tak naprawdę będzie się to temat odnosić do przyszłego sezonu, czyli sezonu czwartego, a głównie do Marinette, czyli strażniczki czy liderki. Wiemy od odcinka Time Tiger dowiedzieliśmy się tego od Bunnyx, że Marinette w przyszłości wyrośnie na dość potężną liderkę grupy. Równocześnie z finału wiemy, że Wang Fu przekazał skrzynię z mirakulami w ręce właśnie Marinette, czyli Biedronki.
Are you all my personal dream?
I to jest dość zastanawiające. Właściwie tak się zastanawiałam nad właściwie tym, co się wydarzyło w finale. Wiemy, że Gabriel z Natalią zdobyli przetłumaczoną księgę z recepturami, właściwie tablet właśnie z przepisami wszystkimi mistrza Fu.
Everything you know is in your mind.
Biedronka ani CzarnyKot nie mają o tym bladego pojęcia. Nie wiedzą, że właśnie ich złoczyńcy, antagoniści mają taką cenną wiedzę. Oni tak naprawdę zaczynają od zera. Nie ma mistrza Fu, bo tak naprawdę stracił pamięć. Nie mają tableta z przetłumaczonymi zaklęciami, która zapewne byłaby w posiadaniu Marinette. I tutaj jest dość ciekawy wątek. Kiedy właśnie Lady Norris, wybaczcie, ale muszę to użyć, będzie szybciej, dowiedzą się właśnie
Are you all my personal dream?
o tym tablecie, że został skradziony i czy uda im się w czwartym sezonie go odzyskać, by wszedł w posiadanie Mariny i jakoś dostęp do wiedzy. Owszem, może mieć dostęp do wiedzy poprzez świątynię, która została przywrócona do życia po odcinku Żarłok. Tak, Żarłok. Akurat teraz mam polską nazwę, bo nie mogę zapamiętać angielskiej. I może niekoniecznie zdobyć wiedzę poprzez właśnie księgę, przetłumaczoną księgę, która jest w posiadaniu Gabriela Agresta, a tak naprawdę przez mistrzów, którzy mieszkają w tej świątyni. Że może tam dokończyć swoje szkolenie na strażniczkę. To jest dość ciekawa funkcja, bo w Kwami Buster już zostało pokazane, że Marinette dość dużo wie na temat Kwami, ich działań czy mocy.
I tutaj musi być nieco podszkolona, żeby wiedzieć więcej. W odcinku Time Tagger Bunnyx przekazała nam też, że jest liderką grupy. Jednak czemu odnoszę dziwne wrażenie, czemu ja sądzę, że liderka, że owszem, jest liderką, ale też liderem grupy jest CzarnyKot. Nie lubię, żeby faworyzować tylko jednej postaci i tylko wysuwać się do przodu właśnie Biedronkę. Adrien również, tak jak Marinette, jest dość ważnym członkiem tej ekipy. I bądźmy ze sobą szczerzy, sama Marinette przyznała jako Biedronka, że oni są duetem. I tego się nie da ukryć. A sądzenie, dawanie na piedestał właśnie Marinette i wsuwanie kota na dalszy plan to jest dość niesprawiedliwe według mnie się. Dlatego ja zawsze będę uważać, że liderami grupy właśnie jest Czarny Kot i Biedronka.
Are you all my personal dream?
Nie jest Biedronka czy CzarnyKot. Owszem, Marinette będzie dość ważną postacią istotną, ponieważ została nową strażniczką i jest tą, przyznajmy, nieformalną liderką grupy już teraz, ale no, <laughs> dobra, zaplątałam się, wybaczcie.
Everything you know is in your mind.
No więc, to jest dość ciężki temat, bo tak naprawdę nie mamy jeszcze żadnych spoilerów czy odniesień do czwartego sezonu i to trudno mi się wypowiedzieć na temat właśnie temat Marinette jako strażniczki i liderki. Jednak jak Glob na swoich social mediach poinformował 2 dni temu, w Mikołajki pojawi się jakieś spoilery właśnie z czwartego sezonu. Sądzę, że nie pojawią się nic na temat właśnie Marinette jako strażniczki. Jednak pewnie coś w odniesieniu do nowych postaci, nowych stroi, bo jest powiedziane i nawet zdjęcie ukazane, że Marinette jako Biedronka będzie nowy strój.
Are you all my personal dream?
Jednak mam ogromną nadzieję, że nie tylko będą zmienione stroje ich superbohaterów, ale także te zwykłe cywilne. I przede wszystkim mam nadzieję, że nieco ich postarzą, bo teraz wyglądają na 13-14 lat, a tak naprawdę już mają po 15 lat. Sam Thomas to przyznał, że Marinette ma już 15 lat, a Adrien chyba po odcinku Christmaster albo Party Crasher, nie pamiętam dokładnie, gdzie była wzmianka, ale była wzmianka, że Adrien miał już 15 urodziny. Więc powiedzenie, że mają 13-14 lat, no to trochę nie tego. Po prostu się nie zgadza, bo mają już po 15 lat.
I to można zauważyć. I można zauważyć, jak dorośli, a no, głównie widać to właśnie w finale trzeciego sezonu. Nie wiem, o czym mogłabym jeszcze porozmawiać i o czym poruszyć kwestię. Chyba się pożegnam. Jest to dość krótki filmik. No więc do zobaczenia. No i cześć.